W dzisiejszym odcinku opowiem Państwu, w jaki sposób możemy pośrednio przeanalizować nasze niedobory pokarmowe poprzez analizę wyglądu naszych włosów, paznokci oraz naszej skóry. Szanowni Państwo, zbyt niska podaż witamin i składników mineralnych odbija się niekorzystnie na kondycji całego naszego organizmu. Bardzo często, zanim odczujemy poważne dolegliwości, zaobserwować można pogorszenie wyglądu skóry, włosów i naszych paznokci. Dlaczego właśnie w taki sposób w pierwszej kolejności manifestują się właśnie niedobory pokarmowe? Po pierwsze, wszelkie zmiany w wyglądzie włosów, paznokci i naszej skóry no bardzo łatwo jest zaobserwować. Nie kryją się one wewnątrz naszego organizmu, a manifestują się na zewnątrz. Ponadto komórki skóry, włosów i naszych paznokci dzielą się bardzo szybko, warunkując wzrost włosów i paznokci oraz, co jest ważne, wymianę starych złuszczonych komórek skóry, komórkami oczywiście nowymi. Oczywiste jest zatem, że komórki te są bardzo wrażliwe na wszelkie niedobory pokarmowe. Brak związków budulcowych czy substancji, które wpływają na aktywność enzymów, uniemożliwia prawidłowy przebieg procesów komórkowych, a to bezpośrednio odbija się na kondycji włosów, skóry i naszych paznokci. Jakie zatem informacje o niedoborach pokarmowych możemy odczytać, analizując to, jak wyglądają nasze paznokcie czy nasza skóra? Rozpocznijmy od włosów. Włosy bardzo szybko reagują na obecność rozmaitych niedoborów pokarmowych. Nie każdy wie, że jedyną żywą częścią włosa jest cebulka włosowa, tkwiąca w skórze akurat w mieszku włosowym. Natomiast no, cała pozostała część naszego włosa jest strukturą martwą. Oznacza to, że na kondycję włosa wpływa przede wszystkim kondycja cebulki włosowej oraz skóry naszej głowy. Zazwyczaj niedobory pokarmowe prowadzą do spowolnienia wzrostu włosów i nadmiernego ich wypadania. Zatem na wyglądzie włosów w niekorzystny sposób mogą odbić się niedobory następujących związków. Po pierwsze żelaza, które wpływa na aktywność enzymów regulujących aktywność mieszków włosowych. Po drugie cynku, aktywującego enzymy odpowiedzialne za prawidłowy przebieg podziałów komórkowych. Kolejno biotyny, czyli witaminy B siedem, ponieważ biotyna wchodzi w skład siarki, podstawowego budulca keratyny włosów.
Ponadto wpływa na aktywność enzymów uczestniczących w procesach syntezy białek czy lipidów. Ponadto selenu chroniącego komórki mieszków włosowych przed niekorzystnym działaniem wolnych rodników. Dalej witaminy D, która reguluje cykl życiowy mieszków włosowych. Dalej witaminy A, aktywującej komórki macierzyste mieszków włosowych. Kolejno witaminy E o silnych właściwościach antyoksydacyjnych oraz w końcu aminokwasów stanowiących oczywiście podstawowy budulec. No to teraz powiedzmy sobie coś o paznokciach. Otóż paznokcie zbudowane są z keratyny, w której zawartość siarki to około mniej więcej dziesięć procent, a inne składniki to między innymi magnez, wapń, żelazo oraz cynk. Oczywiste jest, że niedobór każdego z tych związków może przyczynić się do osłabienia płytki paznokciowej, która staje się krucha, ma tendencję do łamliwości oraz charakterystycznego rozdwajania się. Za kruchość paznokci odpowiadają także, odpowiada także zbyt niska podaż białka i kwasów tłuszczowych, ale także witamin z grupy B. Poza łamliwością i kruchością paznokci niekiedy można zaobserwować inne, dosyć takie charakterystyczne zmiany w wyglądzie naszej płytki paznokciowej. Mowa między innymi o białych plamkach na paznokciach, które pojawiają się w przebiegu niedoborów cynku oraz wapnia. Z kolei pojawienie się takich podłużnych albo nawet poprzecznych rowków na płytce paznokcia może wskazywać na zbyt niską podaż witamin z grupy B, a tutaj zwłaszcza mowa o witaminie B jeden. Natomiast matowa, na przykład skóra, sucha płytka paznokcia może wskazywać na niedobory kwasów tłuszczowych. Natomiast co możemy wyczytać z wyglądu naszej skóry? Zbyt niska podaż w diecie takich związków jak kwasy tłuszczowe, omega trzy, białko, witamina A czy witamina C przekładają się na przesuszenie naszej skóry, utratę jej wiotkości i większą podatność na powstawanie zmarszczek. Bardziej charakterystyczne objawy ze strony skóry to między innymi rozwój pelagry, tak, czyli no, schorzenia wynikającego z niedoborów witaminy B trzy. Jak wtedy zmienia się nasza skóra? Jest wtedy ona taka szorstka, taka nadmiernie zrogowaciała, mogą także pojawić się pęcherze skórne i przebarwienia. Natomiast symptomy te zauważalne są przede wszystkim na naszej skórze dłoni i naszych stóp.
Natomiast nadmiernie popękane i rogowaciejące pięty mogą wskazywać natomiast na niedobór witaminy B dwa oraz witaminy B trzy. Niedobór witaminy B dwa, to jest ważne, można ponadto podejrzewać wtedy, kiedy pojawiają się zajady w kącikach naszych ust. Dalej, w przypadku niedoboru witaminy K na przykład możemy zaobserwować nadmierne pękanie naczynek skórnych, co może prowadzić do pojawienia się takiego charakterystycznego rumienia czy pękających naczyniak i nawet trądziku różowatego. Także niedobór witaminy C może sprzyjać pękaniu naczynek włosowatych, co wynika z zaburzeń oczywiście syntezy kolagenu, który buduje ścianę właśnie naczyń krwionośnych. Zatem jeśli brakuje witaminy C, no to w takim układzie ściany naczyń krwionośnych są słabe i właśnie pękają. Oczywiście, jeśli dotyczy to tylko naczyń skórnych, no to jest to problem natury estetycznej. Jeśli natomiast dotyczy to naczyń mózgowych, no to może pojawić się wtedy naprawdę poważny problem. Ponadto w przypadku niedoborów witaminy C mogą pojawić się krwawiące, obrzęknięte dziąsła, ale także i pajączki i żylaki na nogach. Zatem, aby zredukować ryzyko wspomnianych niedoborów, niedoborów pokarmowych i problemów ze skórą, z włosami i paznokciami, należy zadbać o odpowiednio zbilansowaną dietę. Podstawą jest tutaj spożywanie warzyw, owoców, które stanowią bogate źródło witamin i składników mineralnych i nawet antyoksydantów. Jednocześnie nie należy zapominać o tłuszczach, gdyż to jedyny sposób, aby umożliwić wchłanianie się witamin rozpuszczalnych w tłuszczach. W diecie nie może ponadto oczywiście zabraknąć nam białka, natomiast warto zminimalizować spożywanie węglowodanów. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek się Państwu podobał. Jeśli tak, to proszę o łapki w górę oraz o udostępnianie dzisiejszego odcinka, a my widzimy się już niebawem w kolejnym ciekawym odcinku na temat zdrowia. Dziękuję serdecznie.